Witam wszystkich. W dzisiejszych czasach, aby być zauważalnym, musimy korzystać z innowacji. Stworzyliśmy unikatowe kompleksowe rozwiązanie z technologią Glass Touchboard. Przezroczysta, interaktywna tablica do nagrywania filmów, prezentacji, webinarów, kursów i innych materiałów. Rozwiązanie, które zmienia świat w edukacji. Rozwiązanie, które pozwala na stworzenie rzeczy niemożliwych kiedyś. Wcześniej wszyscy korzystali z technologii klasycznej, czyli kiedy lektor stał przed tablicą, tablica była z tyłu i wszystko musiał pokazywać. Dzisiaj przedstawiamy Wam kompleksowe rozwiązanie z tablicą przezroczystą, która pozwala bez dodatkowych nakładów zrobić to, co teraz widzicie na swoich monitorach. I wszystko w czasie rzeczywistym. Dzięki naszemu rozwiązaniu oszczędzacie czas na stworzenie swoich prezentacji wideo oraz kosztów, które z tym są związane. Skracacie czas, ponieważ nie jest potrzebna żadna ekipa filmowa, jak w zwykłych studiach. Nie są wymagane umiejętności obróbki filmowej. Wszystko na raz, dwa, trzy. Oszczędzamy czas i w bardzo łatwy sposób możemy pokazywać to, co się dzieje w tej chwili. W naszym studiu możecie nagrać swój kurs jak nigdy dotąd. Przekazać efekty rozszerzonej umiejętności. Za pomocą telefonu możecie pokazać swój backstage. Zaprezentuję. I cały materiał transmitować na żywo w czasie rzeczywistym na kanały YouTube, Instagram, Facebook. Tak wygląda nasze studio. Teleprompter, monitory i znajduje się przed tablicą, jak Państwo widzicie. Pokażę Wam. Możliwości naszego studia pozwala na tworzenie prezentacji, nagrywanie i transmitowanie danych na żywo, a utrzymywanie wzrokowego kontaktu z obiektami oraz widzami, przemieszczanie i ukrywanie i pokazywanie obiektów, pisać i rysować na szklanej tablicy jak w chmurze. Pokażę Wam parę przykładów. Możemy coś zaznaczyć. Możemy również to wszystko kasować. To, co narysowano.
Wszystko na raz, dwa, trzy. W tej chwili pokażę Wam, jak można zarządzać modelami 3D. Oczywiście możemy podstawić tutaj różne modele. Możemy zarządzać stronami internetowymi, ewentualnie podstawić tutaj obiekty, filmy, materiały w GIF, ewentualnie wideo. Tak pracuje nasze oko na żywo. Cały materiał jest transmitowany w czasie rzeczywistym. Wszystko transmituje się, cały materiał na kanał YouTube, Instagram, Zoom i Facebook. Wynajem studia. Możesz wynająć nasze studio i wybrać odpowiedni pakiet godzin dla siebie. Przedstawiam parę z nich. Pakiet Start. Jedna godzina gratis. Godzina kosztuje 500 zł. Pakiet Biznes. Dostajesz 4 godziny plus 1 godzina gratis za 1600 zł. Pakiet Silver kosztuje 3900, ale dostajesz w sumie 11 godzin, które możesz wykorzystać w parę dni. Pakiet Gold to jest w zestawie masz 40 godzin plus 2 godziny gratis za 13 tysięcy złotych. Ale mam dla Was prezent. Zmieniamy ceny dla Was i stawiamy ich specjalnie. Pakiet Core kupicie za 39 tysięcy euro. Pakiet Pro kupicie za 58 tysięcy euro. I pakiet Gold będzie kosztował 69 tysięcy euro. Zapraszam do odwiedzania naszego studia. Pozdrawiam.